Dojechał właśnie do mnie kolejny filament. Większość pod klientów, ale otworzymy sobie go zobaczyć. Jeden z najtańszych na rynku, także zapraszam na pddruk3d.pl/filamenty. Mam PLA Black. Kolejnym jest PET Black. PET Black. Wszystko pod klientów, prawie do testów dla mnie. Na półce już tam mamy, żeby nie było. PET Black. PLA Red. PLA Green. PLA Brown. PLA Blue. PLA Yellow. Taki żółty, ładny. I ostatnie PLA Plus Black. Także to częściowo idzie na półkę, częściowo idzie do klientów. I tak to wygląda. Także jak ktoś by chciał filamenty w dobrej cenie, nie za miliony monet, także zapraszam pddruk3d.pl.